Siemaneczko wszystkim, z tej strony Trevor. Dzisiaj nie będziemy jeździli motocyklem, dzisiaj będziemy siedzieli w garażu, a to dlatego, że chcę wam zaprezentować swoje mocowanie e, telefonu, z którym e, tutaj podróżuję. Powiem wam też, dlaczego na przykład nie jeżdżę z takim, e, tylko zrobiłem coś swojego, e, dlaczego akurat to poprzerabiałem. Może na samym początku w ogóle pokażę wam, jak wygląda to, które mam, zrobione przez siebie. Później wytłumaczę, jak to zrobiłem. Wygląda to tak, że to jest mocowanie od tego oryginalnego. Ja sobie to wkładam tutaj. To już się trzyma. To jest na sprężynie. Wkładam i już jest gotowe do jazdy, tak? Bardzo szybko, sprawnie to tutaj wszystko poszło. Dobra, ale zaczynając od samego początku. Dlaczego w ogóle zdecydowałem się na coś takiego? Na samym początku zakupiłem yy, takie mocowanie, uchwyt czy tam mocowanie, nieważne jak to nazywamy. To mocowanie ma jedną zasadniczą wadę. Yy, jest to mianowicie tutaj odbijające się słońce w tej folice. Jak jedziesz w, w, na słoneczny dzień, to po prostu w tym nic nie widać. Nic nie widać, nie widzisz, gdzie jedziesz, nie widzisz w ogóle, że cię dzwoni, po prostu tu nic nie widzisz. E, zacząłem też szukać innych mocowań, e, które po prostu tak jak to mm, nie jest żadną folią osłonięte. Wszystkie tego typu mocowania, które znalazłem na Allegro, no niestety kosztują ponad stówę, a nawet i sto sześćdziesiąt złotych. No więc stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić i wpadłem na prosty pomysł w momencie, kiedy kupiłem statyw. Razem ze statywem było dołączone właśnie takie mocowanie, które tu wkręcamy do statywu i to jest tutaj na dosyć silną sprężynę. Nie zastanawiając się długo, a tym bardziej, że posiadałem takie, wykorzystałem to, mianowicie będziecie potrzebowali takich trzech rzeczy, tak? Akurat ja potrzebowałem takich trzech rzeczy. Tutaj będziecie mieli gdzieś wyświetlone u góry filmiku, co dokładnie potrzebowałem. I teraz tak. Tutaj są cztery śrubki, jak pewnie już zdążyliście zauważyć na tym obrazku. Te cztery śrubki tutaj wykręciłem yy, i musiałem rozciąć ten materiał, który jest tu pod spodem. Tutaj znajdowała się druga część, która to tak ściskała. Wyjąłem to wszystko. To były dwie takie kawałki, dwa takie kawałki plastiku. Następnie dociąłem to boszem tak, żeby to tu się wpasowało w sam środeczek.
Zarówno jedno, jak i z drugiej strony. Następnie całość tu skręciłem śrubeczkami i po prostu dla pewności jeszcze zakleiłem super glue. Jak widzicie, możecie tutaj też zastosować jakiekolwiek inne mocowanie nawigacji, byle pasowało tutaj w sam środek i w miarę pewnie się trzymało. Do tego mocowania, które miałem poprzednio, były jeszcze dwa, dwie gąbki. Jedna gruba, druga cieńsza. Ja wykorzystałem tą gąbkę w ten sposób, że sobie tutaj wyciąłem taki ładny kwadracik, e, który maskuje mi całość, tutaj tą nieładną pod spodem oraz klej, no i dodatkowo też nie rysuje mi telefonu. Naprawdę to mocno trzyma, jestem dużo bardziej zadowolony z tego niż z tego. E, dużo szybciej się wkłada telefon, dużo więcej widać, też się tak nie grzeje, bo jest otwarte. Całość jest naprawdę prosta, jak już Wam pokazywałem wcześniej, was to wkładamy. Słychać zatrzaśnięcie, yy, bierzemy to, sprężynę rozsuwamy, wkładamy, już mamy całość gotową w sumie tutaj do jazdy. Wyjmowanie również nie stwarza problemu, odciągamy, to już wszystko tutaj się yy, zatrzaskuje samo. Yy, naprawdę tak koszt tego, jakbyście chcieli kupić ten element i ten, myślę, że będzie w granicach czterdziestu złotych, nie więcej, ponieważ yy, tyle kosztuje na Allegro. Yy, następna kwestia to jest taka, że w porównaniu do tego, co tego mountgripa chyba to się nazywa, co ma w kształcie tak te tutaj ramiona, takie coś maluczyn na przykład, to to kosztuje ze sto sześćdziesiąt złotych. No mi było szkoda wydać na to tyle pieniędzy, więc po prostu zdecydowałem się zrobić coś sam, tak? Wydaje mi się, że wyszło coś ciekawego, że wam też się to przyda. Jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze pytania, jak to zrobiłem, śmiało piszcie, na nie odpowiem. Więc to tyle, tak, bo to nie jest nic skomplikowanego, nie ma się tu o czym rozpowiadać. Więc yy, zachęcam, żebyście sobie coś takiego zrobili, bo to naprawdę poprawia komfort jazdy, tak? Możecie, jeżeli macie opas-, te rękawiczki z tym, że możecie dotykać, to też będziecie mogli sobie śmiało coś zrobić na telefonie. Dobra, tyle z mojej strony, bo jak widzicie, pogoda jest epicka, trzeba iść jeździć.